Odkąd zobaczyłam podczas kręcenia swoich reportaży, jak wygląda produkcja ubrań w krajach takich jak Bangladesz, Indie czy Etiopia, postanowiłam, że nigdy już nie założę rzeczy, która być może jest nieetycznie wyprodukowana. I powiem Ci, że to nie jest łatwe znaleźć produkt, który naprawdę jest szyty w Polsce na każdym etapie, który jest z dobrych materiałów, także certyfikowanych i to, że zaprosiłyście mnie do współtworzenia tej kolekcji, jest jakby dla mnie trochę spełnieniem marzeń, ponieważ w końcu będę mogła chodzić w rzeczach, które sama widzę, jak powstały i dokładnie znam osoby, które stoją za ich produkcją. I to jest, to jest naprawdę niesamowite. Co ty możesz powiedzieć? Dlaczego zdecydowałyście się mnie akurat zaprosić?
Totalnie podziwiam Twoją determinację właśnie w szukaniu prawdy i w pokazywaniu światu nie tylko dzieci świata i tego, jak wygląda dzieciństwo w różnych zakątkach, ale też dążenie do tego, żeby pokazać, w jakich warunkach powstają ubrania, tak? Jak wyglądają zaplecza garbarni, co się dzieje w kopalniach Miki. I myślę sobie, że te wartości, które gdzieś tutaj nas połączyły, to one są gdzieś dla mnie uniwersalne. I jakby myślę, że jak zakładałam Koko już prawie piętnaście lat temu, no to właśnie takie pobudki gdzieś mną kierowały. I tak sobie pomyślałam kiedyś, że jeżeli miałabym sobie wymarzyć osobę, która najbardziej jest jakby spójna z wartościami, no to właśnie byłabyś ty. I ja gdzieś głęboko w to wierzę, że moda po prostu może być fair i, i realizujemy to każdego dnia. I oczywiście, że jest mnóstwo obszarów, w których jeszcze można usprawniać i, i iść do przodu, ale y, głównym celem jest pokazywać, że szyjemy z certyfikowanych materiałów, że znamy każdą krawcową, że produkujemy w trybie pre-order y, i sprzeciwiamy się nadprodukcji, która jest na świecie. I, no i myślę, że to jest wielka przygoda i też podróż, że możemy razem gdzieś te idee i tę misję promować i że zdecydowałaś się promować to razem z nami.